Siedziba Polish and Slavic Federal Credit Union w Mount Prospect znana jest członkom naszej Unii nie od dziś. Po dziewięciu latach na rynku Chicago rozwój instytucji dyktuje rozbudowę i tak w Mount Prospect pierwszy na chicagowskim rynku oddział Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej ma od piątku nową siedzibę.
Przenieśliśmy się do większej lokalizacji. Nasz oddział w Mount Prospect, który był właśnie jednym z pierwszych dwóch oddziałów otwartych w Chicago, został przeniesiony do większego miejsca, bardziej wygodnego. Zresztą cały wystrój oddziału jest bardzo nowoczesny, tak jak my teraz obecnie robimy nasze oddziały. Także myślę, po to to wszystko robimy, żeby lepiej, bardziej w bardziej komfortowych warunkach obsługiwać naszych, naszych klientów. No a co ważne też, druga część tego oddziału to jest część naszego call center. Także w Chicago mamy już nie tylko same oddziały obsługujące klientów, ale zaczynamy też powoli przenosić niektóre departamenty z tak zwanego back office, czyli Chicago będzie naszym drugim polem operacyjnym.
Podczas uroczystej rededykacji instytucja, nowa siedziba i zgromadzeni zostali poświęceni. Jak mówi dyrektor Unii Bogdan Chmielewski, inauguracja działalności Unii na chicagowskim rynku to jedna z najmądrzejszych decyzji biznesowych tej organizacji.
Definitywnie wejście do Chicago było takim krokiem milowym dla naszej instytucji. Rozwijamy się tutaj wspaniało, wspaniale. Dziękuję z góry wszystkim naszym członkom i wszystkim mieszkańcom całej Polonii w Chicago za także za jakże miłe, za jak, jakże sympatyczne przyjęcie naszej Unii tutaj w Chicago. No i my nie wyobrażamy sobie już rozwoju naszej instytucji bez Chicago, a myślę, że Chicago nie wyobraża sobie życia polonijnego bez Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Wspomniał Pan o następnych oddziałach, także ja już teraz zapraszam Państwa prawdopodobnie na początek października na otwarcie kolejnego szóstego oddziału naszej Unii tutaj w tak zwanym Midwest District w Orland Park. I myślę, że to na pewno nie będzie ostatni oddział w tym, w tym rejonie.
Już w tym tygodniu doroczne wręczenie stypendiów Unii, jedno z flagowych przedsięwzięć organizacji dedykowane jej członkom.
W trzech oddzielnych uroczystościach wręczamy stypendia naszym najmłodszym członkom, studentom szkół średnich, ostatnich klas szkół średnich, a także studentom już uniwersytetów i koledży. Zaczynamy od środy, gdzie będziemy mieli uroczystość w New Jersey, w czwartek w Nowym Jorku i potem w sobotę w Muzeum Polskim tutaj w Chicago dla mieszkańców Chicago. W tym roku znowu rekordowa kwota przeznaczona na stypendia to jest pół miliona dolarów, a w sumie przeznaczaliśmy już ponad cztery miliony dolarów na ten cel w ramach programu stypendialnego naszej Unii. My nie jesteśmy bankiem, my jesteśmy Unią, to jest ta zasadnicza różnica. Także owszem, oferujemy usługi finansowe podobne do tych, które oferują banki, tylko lepsze, ale co ważne, naszym zyskiem staramy się dzielić ze społecznością polonijną. I to jest W tamtym roku, dla przykładu podam, nasza instytucja uczestniczyła w czterystu osiemdziesięciu wydarzeniach, czyli to jest prawie półtora wydarzenia co, codziennie. Uczestniczyła w formie nie tylko sponsorowania finansowego, ale też aktywnego udziału w tych, w tych wydarzeniach. Robimy to na wschodnim wybrzeżu, w Nowym Jorku, w New Jersey, robimy to także tutaj w Chicago. Z naszego wsparcia korzystają już setki w zasadzie polskich parafii, szkół dokształcających, polskich organizacji, polskie media chociażby, w których się reklamujemy. Także można by wymieniać i wymieniać tę listę, którzy, którzy organizacji i, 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 i indywidualnych nawet członków, którzy, którzy korzystają z naszej pomocy.
Nowy oddział Polish and Slavic Federal Credit Union w Mount Prospect mieści się przy dziesięć czterdzieści cztery Mount Prospect Road. Informacje o programach i produktach Unii na internetowej witrynie p s f c u kropka com.